Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Fortnite'a. No i co? No powalczymy, powalczymy dzisiaj ze setką przeciwników. Mam nadzieję, że nam się uda. I jako ostatni zdobędziemy królewskie zwycięstwo, tak, koronę. A czy się uda? No to ja już klikam graj i sprawdzamy, czy faktycznie jest na to szansa. No już nam się gra ładuje, zero budowania na solo. No, zobaczymy, zobaczymy jak to pójdzie. Z tym zero budowania. No, w sumie w momencie jak się gra ładuje, to ja serdecznie zachęcam do zostawienia subskrypcji, dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A my sobie polecimy, a może gdzieś tutaj, w tą szarą strefę, zobaczymy, odkryjemy, zobaczymy co tam ciekawego. Nie ma takiego tańczenia, co ty sobie tutaj wyobrażasz, co? <laughs> Nie no, niech sobie tańczy, niech sobie tańczy. Tutaj te wspinanie się dodali. O, tam był ktoś chyba z koroną, nie? Bo był tak na złoto nakreślony. No tu mamy też szare, tu mamy obok miasteczko, więc też na pewno będzie co tam ograbić. O, tu jest jakiś nadajnik, tu będzie można wyzwanie wziąć. Okej, fajnie, przyjęliśmy. Może się uda, może się uda. Ja już kiedyś dawno temu wspominałem, że bardzo lubię też tą grę, bo przypomina mi yy, jakby ideą, fabułą trochę, po części yy, Igrzyska Śmierci, właściwie Głodowe Igrzyska, tak? To powinno się nazywać. To jest książka Suzanne Collins, jest też film. Trzy właściwie filmy zostały nakręcone na tej podstawie. Bardzo fajne, podobają mi się naprawdę. Jeżeli nie, czy, szczególnie książka, jeżeli nie czytałeś, to naprawdę serdecznie polecam. Hmm. Pewno to nic nie da, ale spróbować można, nie?
Hmm. Wszystko <laughs> rozwaliło poza tymi rzekomymi drzwiami do sejfu, tak? No dobra. Niech i tak będzie. Zobaczmy, co to tu jest.
A, to ty pomagasz teraz naukowcowi.
No tak.
Mówią na mnie początek.
Skoro tak twierdzisz.
Jestem generałem i strategiem siódemki. Wiesz, jak dostałem tę robotę? Obserwując, jak kończą się niezliczone światy. Sądzę, że ten jest następny. Powinno ci zależeć na zdobyciu mojego zaufania. Sprawdź, czy nasze wysunięte bazy są bezpieczne. Natychmiast. Ta baza jest bezpieczna.
No wiesz, jakoś mnie to tak średnio.
Możesz ruszać dalej.
Jakoś mnie to średnio to twoje zaufanie interesuje, ci powiem, chłopie. Nie obraź się. Ale co ci będę ściemniał? Dobra, lecimy dalej, szukamy. Tam w tym miasteczku jest ten nasz cel. Chociaż go nie widzę. Tu ktoś zdecydowanie był, bo drzwi są otwarte, tak? To jest taki ewidentny znak, bo ktoś je musiał otworzyć zawsze na początku. Mamy przecież wszystkie drzwi tutaj zamknięte. O, ale z kopyta strzeliłem. U. Hmm, czuję, że on gdzieś tu jest! O, mam cię! Ha, i to jest nasz właśnie cel. On nas widział i chciał nas zajść, tak? No, w sumie podszedł nas, ale okazaliśmy się ciut lepsi. Albo po prostu mieliśmy taką wspaniałą, legendarną broń. Sam oceń, drogi widzu. <laughs> Sam oceń, masz komentarze od tego. Oj, ale no to to głupio zrobiłem. Nie, to, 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 o to tak miało być.
Chatki sobie spalimy. A co? O, to z złej, złej strony! I mamy drugą likwidację. No, nie najgorzej nam tutaj idzie jak na razie. Pijemy, pijemy. Zobaczymy, co w tych spalonych chatach przez nas. No zakładam, że się spaliły. Możemy znaleźć. No tak, powiedzmy, że nie całe, ale w dużej mierze. Możemy jeszcze dopomóc jak chcemy. Wiecie, że ja to chyba najbardziej w tej grze to lubię palić. Nie wiem, o co chodzi. Dobrze, że w normalnym życiu taki nie jestem, bo przecież to to, że już, już cegła, tak? I to już się nie pali. No dobra, no skoro nie, no to już tak to nie będziemy wariować. No ale nie widzę tu nic ciekawego. Chociaż wiem, że jak się otwiera skrzynię, to się te punkty dostaje, tak? Więc jest gdzieś tam sens, żeby faktycznie tak otwierać. No ale tak jest też zdecydowanie szybciej i trochę zabawniej. Mi się wydawało, czy tam ktoś... Chyba mi się wydawało. Dobra. Siadamy i jedziemy, tak? Będziemy się tutaj rozglądać za czymś ciekawym. Wiecie, co zrobię, nie? <laughs> To za gościu. Ludzie chcą oglądać, jak grasz, a nie tam jak palisz tylko. Uuu. Aż się ostro podpaliłem. Ha, ha, ha. Widzicie, jak fajne jest palenie.
To było straszne. Znalazł się w morderczej pułapce. Ogień był z każdej strony. Po prostu nie miał jak uciec. No co, no, no, no taka gra. Jestem brutalny, nie? Ja to to... Nawet nie wiedziałem, że jestem aż tak brutalny. No, jak legendarne, to se wezmę. Może się przyda. Jeszcze się tu rozejrzyjmy. Ale... No chyba się zgodzę, że to jest jakaś epicka taka likwidacja właśnie poprzez spalenie, tak? Ktoś tam się być może zbunkrował, być może tam po prostu penetrował te wszystkie rzeczy, tak? Szukał jakichś skarbów, coś. Nagle ogień z każdej strony. I co? No i jak tu uciekać? Czy to w ogóle jest sens uciekać w takiej sytuacji? Chyba już nie. Chyba po prostu lepiej poczekać. No to mamy, słuchajcie, kolejne zlecenie na banana. No dobra, będziemy próbować dopaść tego naszego banana tutaj. O, ładne autko możemy jechać. Może nie tak szybkie jak ten tutaj, który porzuciliśmy, ale chyba troszkę bardziej takie, wiecie, wytrzymałe, jakbyśmy gdzieś tam musieli pod górkę bardziej pojechać. Bo właściwie to gdzie jest to? Ojej, chłopie, to cię już nie ma, bananie. To ty nie zdążysz. No, chyba że ma jakieś dobre auto albo coś w tym stylu. Zobaczymy, tak? O ile nam się uda zobaczyć, żeby zginąć <laughs> przedwcześniej. Oho, ktoś ma czołg. Jakby ewidentnie słyszę. No i kolego, chociaż chyba ktoś cię zabił, a nie.
Okej, czołg tu leży. Tam mi ktoś mignął tu, ale ile to ktoś przebiegał, albo mi się wydawało. <coughs> Oj. Aż mnie w nosie zakręciło. Hmm, hmm, hmm. Pohałasowało, pohałasowało, ale no jakby nikogo nie widzę już. Załadujemy sobie jak takie lamusy, najzwyklejsze. To myślą, że w Fortnite to polega, żeby wziąć i sobie zatankować. Turu, tu, turu. I jedziemy. Nie w tą stronę. No słuchajcie, <laughs> to jest hit, bo co prawda mieliśmy tylko dwie likwidacje, a może i aż, ale jesteśmy już na jedenastej pozycji, czyli naprawdę nie jest źle. Gdzie oni są? Słychać, że się strzelają. Dobrze, że tą paralotnię otworzyłem. Znaczy on otworzył właściwie, bo już się przestraszyłem, że jak się tak walnęliśmy, to to już będzie koniec.
O ty! O, kto to tam? Za bandyta. O ty! Tu jeden z czołgu, drugi... Drugi chyba z rakietnicy. Nie, to było głupie, to było głupie, wyskakuj! No wracaj tu, ty tchórzu! W czołgu to było łatwo. O ty! Hu, udało nam się. Tylko że zaraz sami też zginiemy. No, nie jest najgorzej, słuchajcie. Aj! Zajęliśmy ósme miejsce, tak? Trzy likwidacje były, ósme miejsce zajęte. Nie jest źle, co prawda tylko jeden mecz, tak? Ale za to jaki był dzisiaj. No naprawdę, bardzo fajnie tutaj nam poszło. Było dużo emocji, wysadziliśmy czołg, tak nawet. Opłacało się, chyba pierwszy raz mi się opłaciło wziąć wyrzutnię rakiet. Pokusiło mnie to, że jest legendarna, tak. No i udało się. Wysadziliśmy wyrzutnię, yy, czołg. Mimo że ten gościu uciekał, ale my go dopadliśmy, tak. No, niestety. Królewskiego zwycięstwa nie ma. Ale ja bawiłem się naprawdę dzisiaj bardzo dobrze. Mam nadzieję, że wy również. Jeżeli tak właśnie było, to serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia dzwoneczka, danie łapeczki w górę, jakiś komentarz pod filmem, śmiało. Czy ci się podoba, czy nie, czy może uważasz, że inaczej, czy może masz pomysł, żeby jakoś inaczej rozegrać Fortnite'a. Śmiało, od tego jest sekcja komentarzy. Ja już was dzisiaj dłużej nie zatrzymuję. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie. No i do usłyszenia. Cześć!